Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku z Sowietków na moim kanale. No i jak po tytule, po tytule widzicie, dzisiaj będziemy się zajmować metrem, a mianowicie tym, jak zrobić, żeby metro w naszej republice w ogóle działało. Tak, żebyśmy wiedzieli, jak po prostu sobie to wszystko podłączyć, żebyśmy mieli możliwość jakichkolwiek tam działań. Tutaj sobie zbudowałem takie małe rzeczy, ale może Wam pokażę to wszystko od początku. Mianowicie, powiedzmy, że mamy normalne przyłącze. Może zrobimy tak, to proszę mi wyburzyć. I mamy coś takiego, normalny początek gierki i mamy nasz skład celny i chcemy sobie gdzieś tam jakoś zaczynać. Wiadomo, już pewnie metro budujecie sobie później w swoich republikach i powiedzmy, że takie tory zelektryfikowane macie wyprowadzone sobie ze swojej właśnie republiczki i one sobie gdzieś tutaj dochodzą, to sobie podłączę, żeby mi się tylko nie świeciło. Gdzieś tam sobie wychodzą i są zasilane powiedzmy trakcją kolejową, czy też jak włożycie lokomotywami, to takiego różnego rodzaju rzeczami, tak? I one sobie powiedzmy gdzieś tam sobie idą, nieważne gdzie. I powiedzmy, że tutaj macie swoje miasto, gdzie chcecie wprowadzić metro. I co Wam jest potrzebne? W pierwszej chwili ja bym powiedział, że jest Wam potrzebna lokomotywownia, czyli wstawiamy sobie taką lokomotywownię, żeby ona sobie tutaj po prostu była. Bierzemy sobie do niej po prostu jakieś tam podłączenie, jakie sobie robicie. Ja tylko zrobię na rzecz tego filmu takie dwa, bo więcej mi nic nie będzie potrzebne, tak? Czyli mamy dojazd ze składu celnego do jakiejś lokomotywowni, która jest tak jakby pierwszą rzeczą, jaka jest nam potrzebna właśnie w metrze. Następnie budujemy sobie jakiś taki rozjazd metra. Można powiedzieć sobie, że dobra, metro będzie sobie szło w tym kierunku, żebyśmy sobie tutaj mieli tą świadomość, czyli tutaj będziemy mieli metro i ogólnie metro będzie potrzebowała swój punkt zasilania. No i możecie mieć podziemny, jeżeli chcecie zasilać metro pod ziemią, ewentualnie naziemny, jeżeli chcecie zasilać metro na ziemi. To raczej nic skomplikowanego. Stawiacie sobie coś takiego i tymi torami z metra również możecie się tutaj podłączyć, dzięki czemu oczywiście jak podepniemy sobie prąd, to on sobie tutaj jak najbardziej będzie. Zrobimy sobie coś takiego, cyk, i ta, to wszystko będzie już zasilone i nasze metro będzie mogło sobie jeździć. Z naszej tutaj, z naszej lokomotywowni musimy im zrobić oczywiście wyjazd, czyli normalnie tak jak sobie standardowo robiliśmy te nasze wyjazdy, robimy sobie coś takiego, żeby oni mogli po prostu sobie w każdym kierunku powiedzmy pojechać, bo ja tak najbardziej powiedzmy lubię, każdy może mieć swoje jakieś tam własne widzimisię. I to jest takie pierwsze, co jest nam potrzebne, można powiedzieć, żeby metro jeździło nam powiedzmy sobie w miarę równych odstępach, żebyśmy się nie musieli tym wszystkim przejmować, no to taka stacja metra by nam się przydała. I możemy sobie wstawić taką końcową stację metra, która jest podziemna, gdzie możecie sobie wjeżdżać jak najbardziej do podziemi i sobie to ogarnąć, albo naziemną. To już tak naprawdę zależy wszystko od Was, jak sobie to widzicie. Ja powiedzmy, że wstawię sobie tutaj naziemną, żebyście po prostu ładnie ją widzieli. I też po prostu robimy im taki, można sobie powiedzieć, rozjeździk. No i widzę, że za blisko sobie tego podjechałem.
Więc sobie cofnijmy. Czyli robicie sobie taki po prostu rozjazd, żeby te pociągi mogły sobie z obu stron po prostu w to miejsce dojechać i żeby mogły sobie tutaj wjeżdżać, tak? Czyli mamy coś takiego zbudowanego i tak naprawdę to jest większość, jaka jest Wam potrzebna, jeżeli chodzi o rozpoczęcie metra. Później wiadomo, metro zwykle chcemy, żeby jeździło pod ziemią, więc można sobie coś takiego zbudować jak najbardziej, czyli nie na sześciu, na dziewięciu metrach, na ile tam sobie byście chcieli. Powiedzmy, że zjedziemy sobie na dziewięć metrów, budujemy sobie tunel metra, podłączamy do niego normalnie sobie tory i, znaczy tory, no te tory metra, tak? I to będzie całość, jeżeli chodzi o to wszystko. Następnie wiadomo, będą sobie przystanki, no i tutaj musicie sobie już też wybrać, czy chcecie naziemne stacje metra, gdzie będziecie sobie musieli wyjeżdżać na powierzchnię ziemi i jeździć gdzieś dookoła, czy chcecie się bardziej bawić właśnie w takie podziemne. Już tutaj widzę, że to jest wszystko niby jako naziemne. To faktycznie jest jako taka naziemna, ale wiem, że była taka, właśnie tutaj mamy stację metra z wejściem, to powiedzmy będzie nasza pierwsza stacja oraz mamy taką drugą możliwość podłączenia, czyli taką stację, bo chyba tutaj więcej nie mam, tak, stację metra bez wejścia. One się troszeczkę różnią względem siebie. Powiedzmy, że wstawimy sobie ją tu, następną wstawimy sobie tu i może ja będę robił już teraz już te z wejściem, czyli zrobimy sobie jeszcze coś takiego. I tutaj można powiedzieć, że więcej nam potrzebne nie będzie na rzecz pokazania tego wszystkiego, powiedzmy, na odcineczku, tak? Czyli mamy te nasze stacje, czym one się różnią. Jak weźmiemy sobie ścieżki, to zobaczcie, że stąd możecie sobie normalnie ścieżki wyprowadzić i ci ludzie będą mogli do tego metra docierać, będą mogli tym metrem jeździć i nie będzie żadnych problemów. Tutaj zaś tego nie macie. No i tutaj wchodzą właśnie te zejścia podziemne i możecie sobie zrobić na przykład coś takiego wejście do metra schody albo wejście do metra ruchome schody. Możecie też sobie tak naprawdę pewnie zejście do podziemia po prostu zrobić i też się uda Wam to połączyć, ale powiedzmy, że chcemy zrobić sobie takie z ruchomymi schodami, więc stawiamy je gdzieś w pobliżu tego wszystkiego. No i tutaj po prostu, tak jak widzicie, mamy połączenie. Ja może postawiłem to w złym miejscu, ale możecie zrobić sobie coś takiego. Wstawiamy sobie to tutaj, bierzemy sobie takie podziemne przejście i łączymy sobie tutaj z tym wejściem na peron. Dzięki temu jesteśmy w stanie takim tunelem, który tutaj dalej mamy, wyprowadzać sobie te tory, można powiedzieć, gdzieś tam, gdzieś tam dalej, a nasi ludzie będą mogli po prostu tutaj do tego metra dotrzeć, bo będą mieli ścieżki, które będą sobie ścieżkami naziemnymi i gdzieś nawet przy tym można sobie stawiać budyneczki. Ja może nawet mam jakieś wstawię, czyli powiedzmy mamy taki budynek, tak jak widzicie, tutaj normalnie na metrze można sobie te budynki wstawić i tutaj tylko ta droga jest, tylko też was uczulę, ta droga nie jest przejezdna. Zobaczcie, że ona się tutaj wam nie łączy, nie da się korzystać z tego metra, że sobie przez nie przejedziecie. Jakbyście sobie chcieli robić przejazd, no to podejrzewam, że trzeba zrobić coś takiego, czyli tutaj taką, taki objeździk i wtedy jak najbardziej będziecie w stanie sobie tutaj te samochody przepuszczać, bo tylko ten mały, ten mały kawałeczek jest tak jakby obiektem kolizyjnym na powierzchni, więc to jest bardzo, bardzo miłe.
Tutaj ludzie będą sobie w stanie dochodzić, e, tylko ja bym może tutaj zrobił sobie to tak, bo teraz oni będą mi zadowoleni. Oczywiście zrobimy sobie to tak, podejdźcie sobie tu, podejdźcie sobie tu, żebyście po prostu widzieli, że to będzie działało i możemy im wstawić nawet, yy, żeby nam na pewno nie uciekli, to wstawimy im po prostu sklep. Niech się on wybuduje, oni tam sobie będą działać, a to tak naprawdę żaden, żaden problem. Nawet sobie to przyspieszymy, wszystko będą mieli. Aha, wy nie będziecie mieli zasilania z racji tego, że... A może nawet wam wstawię coś takiego. O. Powiedzmy, żeby sobie pracowali, żeby to wszystko było zasilone, to zrobimy sobie coś takiego. Pracujcie sobie tutaj w tej elektrowni i będziecie mieli prąd jak najbardziej. Tutaj zawsze jest dzień, więc tutaj ci ludzie będą tak to zadowoleni, będą mieli prąd, będą mieli wszystko, czego im potrzebne, bo chyba reszta jest cała wyłączona z tego, co pamiętam. Czyli tylko prąd jest im potrzebny, a tak jak widzicie, to sobie świetnie tutaj będzie działało. No i mamy to nasze metro, czyli można powiedzieć sobie tutaj te nasze połączenia, mamy nasz zjazd. I teraz tak, zjazdem po prostu tym naszym metrem, tunelem dojeżdżamy sobie do naszych stacji. Tutaj raczej nic skomplikowanego, tak jak zwykłe łączenie torów, czyli robicie sobie coś takiego. Tutaj będziemy sobie jechać do następnej stacji, czyli powiedzmy sobie tu oraz tu. I to po prostu trzeba sobie wybudować, wiadomo, tymi naszymi biurami budowy kolei. One mogą sobie jak najbardziej tutaj wjechać. Tu zrobimy sobie dalej podłączenia, żeby to metro nam się po prostu zamknęło, żeby pokazać Wam, o co głównie chodzi właśnie, jeżeli chodzi o budowę tego metra. No i tutaj trzeba tunel. Tutaj musimy znowu wybudować tunel. Nie wiem, na ilu metrach byliśmy, ale powiedzmy, że zejdziemy sobie na dziewięć, budujemy sobie tunel. No i ten tunel będzie sobie tutaj, powiedzmy, się nam kończył, będzie nam tutaj wyjeżdżał. Ja zwykle tak to robię, czyli tutaj już jesteśmy na powierzchni i z powierzchni podłączymy się nam tutaj w to miejsce. No i można powiedzieć, że wszystko mamy wybudowane. O ile nam się te tory pokończą, a to sobie przyspieszymy czas i za chwilkę będą. Niestety metro buduje się dość długo, ale okej, wszystko jest wybudowane, jakąś tam pętlę mamy. No i powiedzmy, że chcemy, żeby ci nasi ludzie stąd, którzy sobie tutaj mieszkają, żeby mogli sobie docierać tu, żeby mogli sobie coś tutaj pracować i inne rzeczy tak naprawdę robić. Możemy im dać y, ich kulturę, możemy im dać jakiś bar, możemy im dać różne takie rzeczy sportowe, żeby po prostu wszystko tutaj mieli, co jest im, można powiedzieć, potrzebne. Y, chyba tutaj szkół nie będziemy się bawić, ale powiedzmy, że coś takiego i wstawimy im jeszcze zakłady spożywcze, żeby sobie coś tam produkowali, więc będziemy mieli tak naprawdę zapotrzebowanie takie przedstawione, można powiedzieć sobie całkiem rzetelne. Jakieś drogi, które oczywiście muszą być, cyk, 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 jakieś ścieżki, żeby oni mogli sobie tutaj docierać, czyli wyjście z metra i podłączenie do całej reszty. To wszystko oczywiście będzie działać, bo tak mamy to ustawione. No i jeżeli nie gracie na trybie realistycznym, no to wiadomo, że zakup po prostu bierzemy sobie metro, wybieramy sobie coś, kupujemy, no i mamy taki nasz pierwszy pojazd, jeżeli chodzi o metro, które będzie sobie tutaj oczywiście działało. Jeżeli gracie na trybie realistycznym, to ja wam może to po prostu pokażę, tak będzie najłatwiej, czyli włączamy sobie tryb realistyczny. W tym momencie musimy zrobić zakupy, nie możemy kupić metra. To jest ten właśnie problem, ale musimy kupić sobie taki powiedzmy elektrobus. I oczywiście go trzeba sobie zakupić, on sobie tutaj do nas pięknie przyjedzie. Cyk, dojeżdża i tutaj mamy ten nasz elektrobus w tej naszej lokomotywowni. Wchodzimy sobie następnie w skład celny, kup pojazd, bierzemy sobie metro, możemy sobie kupić kilka takich pojazdów, które tutaj mamy. I teraz tym naszym kolegom, tak jak z wagonami, jedziemy tam, przyjeżdżamy tu i klikamy mu uruchom. On sobie w tym momencie tutaj pięknie wyjedzie i pojedzie nam odebrać tak naprawdę to nasze metro, które sobie zakupiliśmy i przyprowadzi je do nas na lokomotywownię. I tam będziemy sobie mogli korzystać. Tak jak widzicie, metro jest dość długie, on zabiera sobie tylko jeden taki wagonik, no ale przyjeżdża i możemy go wysyłać tak cały czas, żeby sobie jeździł, dzięki czemu zwiezie nam tutaj całe to metro, jakie mamy. I co z tym metrem robimy? Otóż bardzo proste, tak jak autobusy, schodzimy sobie, można powiedzieć, pod ziemię, proszę mi jechać tu, proszę mi jechać tu. No i wiadomo, możecie sobie ustawiać zasady, jakie chcecie, powiedzmy, że tutaj, tutaj i następnie do na tej ostatniej stacji, jak będziecie, to ja bym sobie zrobił tylko i wyłącznie wysiadanie i wtedy do końcowej stacji i tak naprawdę klikamy uruchom. I tyle, on już sobie wyjechał. Tu możemy sobie to wszystko uruchomić, oni sobie tutaj będą jak najbardziej działać. Tutaj możemy sobie zrobić tak naprawdę w drugą stronę, czyli powiedzmy, że jedziemy sobie tutaj, tutaj, przez nasze miasto na ostatnią stację, gdzie będziemy tylko wyładowywać i wracamy sobie również do takiej naszej, do tej naszej stacji końcowej. Teraz to, co jest bardzo ważne, te pociągi, może czekajcie, zrobimy sobie tak, weźmy sobie ciebie, bo możemy sobie tutaj skopiować, czyli ty, ty wyjeżdżasz, ty wyjeżdżasz, no tak, ty będziesz miał teraz problem, żeby wyjechać, ale ten sobie pojedzie. Tak jak widzicie, on jeszcze ruszyć nie może, bo są zablokowane. O ile pociągi, które jeżdżą sobie pod ziemią, one się za bardzo nie blokować o siebie nie będą, gdyż ten pociąg będzie sobie po prostu jechał, niezależnie od tego, czy pojawi się ten pociąg tu, czy też nie. One po prostu między stacjami, tak jakby siebie nie widzą, będą dojeżdżać jeden za drugim i będą się tutaj ustawiać. Ja Wam to może zademonstruję. Czyli kupimy sobie troszeczkę tych pojazdów naszych z metra. Powiedzmy sobie tyle. I teraz tak, weźmiemy sobie, złapiemy ten pociąg, żeby tutaj pokazać, jak to mniej więcej by miało wyglądać, o ile uda mi się go złapać. Ok, no i teraz Wy możecie sobie wyjeżdżać. Będziemy sobie tutaj to troszeczkę przyspieszać, żeby oni wyjechali sobie wszyscy na trasę. I za chwilkę zobaczycie, kiedy jest ten taki, można powiedzieć sobie, limit, jeżeli chodzi o te nasze pociągi. Tak, czyli one sobie wszystkie wyjechały i one sobie będą tutaj wyjeżdżały. Ja im tutaj ustawię cały czas, cały czas jedną, albo nawet zero sekund. Nie mogę zero, to mogę ustawić jedną, żeby one wyjeżdżały od razu, tak? Żebyśmy po prostu widzieli, co się będzie działo, jeżeli te pociągi będą sobie tutaj po prostu jeździły. Mam nadzieję, że będzie już ich wystarczająco.
Tutaj kolega odjechał, tutaj kolega też jest. Możemy nawet zrobić tak. Zatrzymaj pociąg. Tak jak widzicie, ten drugi pociąg ciągle jedzie. On tutaj idzie, on sobie tutaj będzie tych ludzi na pewno zabierał. Klikamy sobie tutaj ten uruchom i teraz jak to będzie wyglądało. Ten pociąg wjeżdża na stację, a ten zatrzyma się normalnie za nim. Kiedy ten odjedzie, to on sobie tutaj podjeżdża, ładuje tych ludzi i one sobie będą jeździć. Sytuacja może się troszeczkę bardziej skomplikować, jak będziecie chcieli sobie działać tutaj, bo tutaj semaforki już jak najbardziej mogą Wam po prostu działać. I możemy sobie ustawić, że to ma być tor jednokierunkowy, to również ma być tor jednokierunkowy i takie rzeczy, żeby po prostu te różnego rodzaju tutaj wjazdy, wyjazdy sobie posegregować, dzięki czemu one będą się troszeczkę, tak jak widzicie, tutaj blokowały, żeby nie było żadnych problemów, można powiedzieć. Tu możemy sobie zrobić dwukierunkowe i dwukierunkowe. Czy jest to jakieś super rozwiązanie? Powiedziałbym, że też nie. One teraz się muszą przyzwyczaić do tego, że mają semaforki, ale właśnie będą sobie dzięki temu tutaj ładnie wjeżdżały. I możemy sobie też zrobić tak, tak naprawdę, że to jest tor wjazdowy, to jest tor wyjazdowy i to będzie sobie jak najbardziej działało i one będą sobie niezależnie od siebie tutaj wjeżdżać i będą sobie tutaj oczekiwały tak naprawdę, jeżeli będziecie mieli zmienny czas, to one się wysyłają z tego, co ja kojarzę, w równych odległościach, tak? Czyli jeżeli na tej trasie mamy tych pojazdów siedem, to one będą w równych, w różnych, w równych odległościach od siebie jeździły. I to mniej więcej na takiej zasadzie działa. Jak chcecie, żeby jeździły jak najczęściej, to tak jak ja sobie tutaj zrobiłem ten stały czas i ustawiamy sobie na sekundę. To, co jest ważne, co u mnie na serii się spotkałem i bardzo wszystkim bym sobie to polecał, jeżeli robicie jakieś takie tory na sztywnych liniach, to wiadomo, że z czasem one będą nam się psuły. I nie wiem, czy działa to z stacją naziemną, końcową, czy też nie, ale możecie na pewno zrobić coś takiego. Wchodzicie sobie tu, utrzymanie i stawiacie sobie warsztat. Powiedzmy na potrzeby odcineczka wstawimy sobie tutaj duży. Tak, żeby ten budynek Wam się podświetlił. Dzięki temu, jeżeli sobie tak zrobimy, to będziemy mogli sobie, akurat tutaj będzie trzeba przeprowadzić jeszcze drogę, wiadomo, ludzi z miasta dowieść i tak dalej, ale dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj naprawiać. Ja mogę to sfinansować, mogę. To się nam wybuduje. I tutaj oczywiście jak będziecie zamawiać sobie towary, czy też dowozić, bo oczywiście tutaj możemy sobie takie zakupy ustawić, ale normalnie to trzeba sobie to wszystko dowozić, jeżeli gracie na trybie realistycznym. Tak, to mamy zakup, to wszystko sobie tutaj będzie działało. Chyba widzę, że nie wszystko ustawiłem. To, to. Aha, bo ja tutaj wykorzystałem pewnie całe miejsce. Chcemy coś takiego, żeby to nam się tutaj automatycznie zakupowało i dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj naprawiać te nasze pociągi. Jeżeli one się zużyją, to po prostu ta jedna z lokomotyw, która sobie tutaj jedzie, czyli powiedzmy sobie taka, będzie miała ponad pięćdziesiąt procent, będzie miała tutaj to naprawę. No teraz nie możemy tego kliknąć, tak jak widzicie. Pytanie, czy ja bym był w stanie zakupić... Hmm, Kup pojazd, maszynę, a czy ja mogę kup używany pojazd, czy będziemy mieli jakieś metro? No nie będziemy teraz mieli żadnego metra, więc wam tego nie pokażę, ale są elektrowozy. Bo jak kupię sobie elektrowóz, tylko tak on teraz będzie oczywiście w tym składzie celnym, jakie ty masz zużycie? czterdzieści procent, ok. Ty sobie tutaj dojeżdżasz, tu powiedzmy, że będą ludzie, których możemy sobie postawić na rzecz od tego odcineczka, czyli będą sobie tutaj nasi pracownicy podłączeni do jakiejś tam ścieżki, będą mieli, wiadomo, zaspokojone swoje potrzeby, czyli jakiś tam dom handlowy tutaj wstawiony, akurat bez tego, ale będą mieli jakiś tam dom handlowy, będą mieli podłączenie do ścieżki, żeby mogli do niego, do, no wiecie, wszystkie takie potrzeby potrzebne, jakie są na początku, to możecie sobie właśnie tak zrobić, że oni tutaj ci ludzie będą, sobie to przyspieszymy i wtedy oni będą sobie tutaj przychodzić. Oni będą mogli sobie tutaj pojazdy naprawiać. No i tak jak widzicie, oni póki co tutaj nic nie naprawiają, ale jak wejdziemy sobie w ten uszkodzony pociąg, yy, to byłeś nie ty, to byłeś ty, to on ma te czterdzieści procent i możemy mu kliknąć albo po pięćdziesięciu procentach on sam wyśle się naprawę. Klikamy, on sobie wyszukuje warsztatu, a z racji tego, że one są połączone, to on automatycznie tu wskakuje, nawet nie musimy mieć tutaj ciężaróweczek. No tak, bo wy nie macie zasilania, yy, czyli podstacja elektryczna i zrobimy sobie tak. Proszę mi to wybudować i to również. Teraz oni zasilanie będą mieli, no i tak jak widzicie, już w tym momencie ten pociąg zostaje naprawiony. Tak samo będzie z waszym metrem, jak ono będzie sobie po prostu jeździło i będą mieli w pewnym momencie zbyt duże zużycie, no to oni je naprawią. One sobie tutaj podjadą i te naprawy powinny się po prostu samoczynnie odbić, dzięki czemu, odbyć, dzięki czemu nie będziecie musieli się tym przejmować, że wasze pociągi kiedyś staną i nie będą wam woziły pasażerów. Możemy sobie to sprawdzić. No tak, nie możemy sobie sprawdzić. Możemy sobie sprawdzić, jeżeli chodzi o to, czy są tutaj ludzie, ale nie możemy o to, czy faktycznie będą sobie tutaj działali. Może zróbmy sobie to tak. I z jakiegoś powodu wyłączyły mi się słuchaweczki. O, okej, już u was jest, już z wami jestem. Czyli budujemy sobie coś takiego. Aha, bo wy nie macie jeszcze tutaj płodów rolnych, ale powiedzmy, że kupujemy sobie płody rolne. Czekamy sobie na taki właśnie pociąg. Tak jak widzicie, on tutaj przywozi zarówno pasażerów, jak i ludzi. Oni sobie wychodzą tym właśnie wyjściem i mogą sobie iść, czy to właśnie tutaj na boisko, czy do baru, czy tutaj, czy też pracować w waszych fabrykach. Więc metro, dość sympatyczna sprawa, jeżeli właśnie chcecie pod miastem coś takiego sobie zrobić, to to nie zajmuje dużo miejsca, między budyneczki wcisnąć, a pozwala na to, żeby to sobie gdzieś tam wszędzie jeździło. Ktoś chciał poradnik do metra, podejrzewam, że głównie właśnie chodziło o to, jak wpuszczać pociągi do takich rzeczy. Bo tutaj Wam pokażę jeszcze taki przykład, czyli mianowicie, jeżeli zrobicie sobie coś takiego, Czyli to sobie usuniemy, tam mamy dojazd, weźmiemy sobie ten dojazd z metra. O ile nam się tak pozwoli, jak widzicie, tor metra nie może być tu podłączony. Możemy sobie zrobić za to tak, wyjedziemy sobie kawałkiem, takim zwykłym, jeżeli chodzi o nasz tor, i weźmiemy sobie tor metra, bo tak łączyć tory możemy. I ten tor nam się jak najbardziej tutaj wybuduje. Jeszcze może mu zrobię takie połączenie, żeby... No, będę mógł, nie będę mógł tak, będę mógł zrobić tak, żeby było zasilanie, ale tak jak widzicie, tutaj to metro jest. No i jeżeli weźmiemy sobie tutaj ten tryb realistyczny, yy, mamy wyłączony, a ma być włączony, to dalej nie będziemy mogli tutaj zakupić sobie metra, bo brak połączenia ze składem celnym. Jeżeli tutaj mamy wagony, które są metrem i mamy to tak podłączone, to prawdopodobnie ten pociąg nie będzie mógł sobie tutaj pojechać, bo nie jest w stanie dojechać, więc nie łączymy metra, jeżeli chodzi o to połączenie tu, bo nie podepniecie go do składu celnego. Tutaj trzeba właśnie w taki sposób działać, że będziemy sobie działać na tym zwykłym, zelektryfikowanym, bądź też zwykłym torze, zależy jaką lokomotywą chcecie sobie tutaj działać, bo jeżeli, hmm, oczywiście, no tak, jeżeli zrobicie sobie y, to na takiej zasadzie, że chcecie jakieś takie zwykłe tory, powiedzmy sobie te zwykłe podkłady, nawet drewniane, to one oczywiście też będą mogły Wam tutaj działać, też będziecie mogli sobie tutaj transportować, tylko wtedy nie kupujemy sobie tutaj elektrowozu, tylko wtedy trzeba kupić sobie jaką lokomotywę. Ja tutaj już mam troszeczkę chyba za y, parowóz. O, to będzie to, po pojemności może po prędkości sobie weźmy, no i wtedy możecie sobie takowy kupić, tak jak widzicie on tutaj jest. Możemy sobie odpiąć te tory. Wtedy tym nie jesteśmy w stanie pojechać, bo ten przystanek nie jest w stanie nam zadziałać, ale tym jak najbardziej wtedy, jeżeli tylko będzie zatankowany, możecie sobie po takich nawet najtańszych torach sprowadzić kolejną, yy, kolejny wagonik metra do Was, do Republiki i żeby on sobie jeździł, tak jak widzicie. To sobie jedzie i zostanie tutaj dostarczone i moglibyśmy sobie gdzieś dalej wyjeżdżać. I z metrem tak naprawdę nic więcej skomplikowanego nie ma, wystarczy to zasilić, tak jak widzicie, to sobie jeździ, to działa i gdzieś sobie tutaj to będzie cały czas funkcjonowało. Czy może być to, czy może być to zrobione wszystko pod ziemią? Patrząc na to, że mamy zarówno punkt zasilania ten podziemny, czyli coś takiego, jak i mamy tą naszą końcową stację metra również podziemną, to prawdopodobnie możecie to wszystko zrobić sobie po prostu podziemnie i też to będzie po prostu działać, czyli zrobić sobie to tu. No okej, ty byśmy musieli, z lokomotywowni byście musieli wyjechać sobie tym zwykłym torem, potem byście musieli sobie zrobić oczywiście yy, powiedzmy coś takiego, że delikatnie sobie zjeżdżacie do tunelu, no i później już tunelem połączyć sobie to wszystko tutaj i wtedy to jak najbardziej prawdopodobnie będzie działać i będziecie w stanie sobie do, z tego, z tej końcowej stacji metra wypuszczać te pociągi.
I wtedy ona będzie działała jak ta, tylko nie będziecie jej mieli na powierzchni, a będziecie mieli ją pod ziemią. I podejrzewam, że do tego też da się dobudować utrzymanie, czyli taki warsztat i tak jak widzicie, on również się załapie, żeby tutaj z tym działać. Nie wiem, czy będzie się tutaj to naprawiało, ale podejrzewam, że jak się podświetla, to normalnie te pociągi też będą mogły się tutaj naprawić. No ale ich zużycie jest u mnie zbyt niskie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o ten poradniczek. Dzisiaj krótszy odcineczek, no ale poradniki mają tutaj siebie, że jak mamy jakiś taki łatwy temat, no to dość szybko to minie. Jak będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie komentarze. Ja oczywiście staram się Wam tam wtedy wyjaśnić wszystko jak należy. I w ten sposób możecie sobie wprowadzić dość sympatyczny środek transportu dla swojej republiki. Tylko też jest jedna rzecz, yy, która tutaj jest dość ważna. Jeżeli będziecie sobie robić takie stacje, czyli powiedzmy weźmy sobie tego kolegę, to zobaczcie, że jak będziemy sobie dodawać te stacje cały czas, czyli żebyście chcieli naprawdę zbudować bardzo duże metro powiedzmy, to w pewnym momencie pojawi Wam się po prostu problem. Bo jeżeli chcecie, żeby ten pociąg powiedzmy sobie objeżdżał chyba dwadzieścia pięć stacji, teraz mamy ile? dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i maksymalna długość rozkładu jazdy. Nie możecie podłączyć więcej niż dwadzieścia pięć stacji, więc można powiedzieć, że wy, jak budujecie jakieś duże metro, wybudujcie takie metro, żeby były na nim dwadzieścia cztery stacje, plus żebyście mogli podłączyć sobie właśnie ten, y, końcowy, końcową stację. No chyba że chcecie, żeby te pociągi sobie jeździły bez tego, y, ty jesteś pojedynczy na linii, ty, was jest więcej. To oczywiście pewnie też się bez tego da, czyli zrobicie coś takiego i one po prostu sobie będą jeździć. Tutaj nie ma czegoś takiego, że możecie sobie chyba ustalić, żeby one jeździły w równych odstępach, bo nawet jak sobie przyspieszymy czas, to one po prostu będą sobie jeździły jeden za drugim. No i tak jak widzicie, tutaj jeden pociąg podjeżdża, chociaż tutaj akurat się to zmieniło, ale tutaj one tak mniej więcej sobie jeden za drugim wtedy podążają i nie zjeżdżają do tego, więc pewnie tak też się da, tylko wtedy macie, no, możecie sobie tutaj to przesyłać, podejrzewam, że w tym możecie też naprawić, ale tego pewny po prostu nie jestem, ale wydaje mi się, że powinno tak działać. Ja to zwykle robiłem lokomotywownią, one sobie tu wjadą, naprawią się i wyjadą. I tutaj też byście musieli sobie to otwierać, żeby patrzeć, jakie pojazdy macie wewnątrz. No i tyle. Ja dziś się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.